No, na dobitkę, leg pressik. Pierwsza seria sto dwadzieścia na dziesięć, druga sto czterdzieści na dziesięć. Po trzech seriach z archerów. Teraz dwójeczki, lying leg curl trzydzieści siedem i pół na dwanaście powtórzeń. Pierwsza seria, druga, trzecia tak samo. Potem R D L, jednonóż. sześćdziesiąt na dwanaście, sześćdziesiąt na dwanaście powtórzeń. Przywodziciele. Opa. Zobaczymy. Jeszcze nie odkładam, tylko rozciągam. Zawsze się lepiej trochę pochylić, żeby zwiększyć ten zakres ruchu.
Płytki z ketlem dwudziestką na dwanaście powtórzeń na nogę. Powinienem dać radę. Jak nie, to chuj. Uff. jedenaście. dwanaście. Druga noga. piętnaście. dwanaście. Uff. Godzina siódma trzydzieści sześć. Będę kończył zaraz trening. Jeszcze dwie serie zostały, ale już nie będę przegrywał. I lecę na śniadanko, na owsiankę. Widzimy się przy owsiance. Po kole bólu, kawusia, jak prawilna jesieniara z kubeczka fajnego i mój kleik. Płatki owsiane, no owsianka po prostu. Tak jak ostatnio, tak jak w sumie co drugi film chyba. Maltanki, bananek, chyba to jest gruszka jeszcze, pomarańcz i sos zajebisty z W K jagodowy. No i tyle. Muszę szamać, bo jestem głodny. Jako kolejny posiłeczek trzy połówki bułecki, dwie poznańskie, jedna kajzerki, szyneczka, źródło białka, mała ilość fatu, to białe to jest tak, niestety majonez lekki, lekki w miarę, także szanujmy się, trochę pomidorka, ogórka i tyle, żeby wytrzymać ten dzień do obiadu.
Pora obiadowa, tak się to prezentuje. Jest kurczak w panierce, takie małe kotleciki, są polędwiczki w sumie. Frytki, ziemniaki z piekarnika, w miarę fit można powiedzieć. I tutaj sałatka, marchewa, tu jest lodowa sałata, pomidorek, chyba cebula też tutaj była, jak dobrze pamiętam. No i tak to się prezentuje. No to oczywiście kolka, makro na ekranie, niestety, niestety. I w tle książul. Na kolację tościki, takie połóweczki z serkiem, dużą ilością sera wysokoproteinowego. W środku też jest parówczan z kurczaka, tak jak tutaj widać, taki malutki, dwie. Wszystko jest wpisane. Papryka, pomidory, sporo cebuli też w środku jest. No i taka wyjątkowa kolacja w sumie, bo no bo tak, żeby te parówki po prostu zużyć, bo były w lodówce otwarte, więc trzeba było zjeść. I pięknie przygotowana kolka. I właśnie mi się przypomniało i widać, że w sumie nagrywam w złym trybie, więc będzie inny kolorek. Siemano, LASTWITCHER z tej strony i witam w podsumowaniu dzisiejszego dnia, w którym zjadłem tyle kalorii. Nie jest tak źle, patrząc na kolację, która mogłaby się wydawać tłuściejsza niż była, bo fajne makrosy miały te paróweczki z kurczaka, które kupiłem w Lidlu, ale trening siłowy. E, rekordy dzisiaj miałem w trzech ćwiczeniach i pierwsze z nich to jest R D L, dwadzieścia powtórzeń na dwanaście, dwadzieścia kilo na dwanaście powtórzeń, na przywodziciele, odwodziciele sześćdziesiąt kilo na dwanaście, tam do szesnastu będę leciał i w łydkach stojąc dwadzieścia kilo kettle na dwanaście powtórzeń. Było ciężko, myślałem, że nie dam rady, ale już na końcu tak no, no, napieprzałem, napieprzałem, udało się jednak zrobić. Trening był dzisiaj spoko. Problem był trochę z zercherami na początku, które musiałem skrócić. E, przysiad, nie do dziewięćdziesięciu stopni, tylko tak sto powiedzmy. No dziewięćdziesiąt to nie było, nie, nie mogę aż, tak, aż tyle. Niestety przez lędźwia wolałem na spokojnie sobie je zrobić, te zerchery, i przy okazji doszedłem do pewnej myśli, że chyba będę musiał wrócić właśnie do jakichkolwiek siadów po prostu. Ale się zastanawiałem nad tymi siadami kolarza, cyclist squat, ponieważ jak robiłem je cały czas, w okresie właśnie letnim, w lato dosłownie, jeszcze przed nagrywaniem, to biegałem, dużo biegałem, robiłem te siady ciężkie i fajnie, fajnie mi to na kolana działało. Znaczy ja wiem, że one, że te kolarskie e, pomagają przy wzmocnieniu kolan, e, przez to, że bardzo angażują te czwórki, jakby no ćwiczy się fajnie te czwórki po prostu, angażujemy w tym ćwiczeniu je bardzo i wzmacniamy też kolano przy tym. Po prostu wrócić do tego chciałbym, e, żeby po prostu biegać znowu, żebym mógł sobie przebiec dziesięć kilometrów więcej, piętnaście, może dwadzieścia w końcu po raz kolejny. Półmaraton tylko raz w życiu przebiegłem, bo to dwa lata temu to było. Tutaj już też u siebie, gdzie mieszkam.
Normalnie sobie biegałem i właśnie i robiłem trening siłowy i się udało. Także chcę do tego wrócić. Wiem, że zima zimą, ale i tak w plenerze chciałbym biegać. Trochę będzie wolniej, ciężej, ale może to i dobrze. Więcej spalonych kalorii. Przy redukcji mi to pomoże, bo nie chcę obniżać kalorii. Wolę jednak się ruszyć trochę, pobiegać, cokolwiek. Pobiegać, bo lubię po prostu bieganie, żeby mm, schudnąć. Nie chcę obniżać kalorii bez sensu. Mógłbym jeść tysiąc siedemset, siedzieć na dupsku w domu, ale po co? Można sobie fajnie zjeść więcej, ale trzeba wszystko przepalić. Mniej pierdolenia. W sumie tyle. Kończę podsumowania i widzimy się w następnym treningu. To będzie trening F B W. Na razie.